Witam serdecznie. Dzisiaj tak tajemniczo, taki Don Pedro tajemniczy. Czekajcie. Dzisiaj tak tajemniczo. No bo dawno się stęskniłem za tym nagrywaniem tego wideo. Znaczy, ja cały czas robię wideo, tylko no po prostu robię biznesowo, słuchajcie. Potem wam pokażę. Chciałem wam powiedzieć, przywitać się z wami. Przepraszam, że tak w tym, ale po prostu no tak sobie to wymyśliłem. Chciałem wam tylko powiedzieć, że zmienię ten kanał. Będzie dalej o podróżach, będzie dalej vlogowo, ale chcę stworzyć taką serię takich krótkich chwil, takie chwilówki, może mogę powiedzieć. No takie po prostu w danym momencie coś fajnego, bach, pokazuję, prawda? Dlaczego? Dlatego, że nie mam ostatnio czasu na to, żeby dzielić się z wami jakimiś dłuższymi wywiadami, jakimiś filmikami, podróżami i tak dalej. Oczywiście będę podróżował, bo tego mi nie zabronią. Może nie wylecę nigdzie, ale i w Irlandii będę sobie jeździł. No i właśnie ze względu na to, że nie mogę nagrywać tak dłużej, bo jestem zarobiony, a chciałbym jednak jakiś kontakt z wami trzymać, no to... A są takie momenty po prostu, gdzie dosłownie kilka chwil potrzeba, żeby coś pokazać. To są takie momenciki, no. I niektóre są śmieszne, niektóre głupie, niektóre absurdalne, no ale chciałbym się z wami z tym podzielić. No i zacznę od kilku, na pewno w tygodniu do weekendu coś puścimy. Zatrzymałem się przy drodze. Chciałem wam pokazać taki nietypowy parking, ponieważ Irlandia Północna ma takich parkingów mnóstwo, najróżniejszych, tak jak i wszędzie. Tylko o co chodzi? Ten jest taki fajny, ponieważ <laughs> jest tutaj kompas. Słuchajcie, i na przykład podchodząc tutaj mamy literkę W, czyli West, czyli zachód. I tutaj też jest napisany zachód. Idąc do środka mamy podane stopnie. Takie po prostu pomysłowe. A tutaj mamy oczywiście, skoro tam był zachód, to tu musi być wschód. <laughs> Także tutaj są jeszcze jakieś ławeczki, nic takiego ciekawego, można sobie odpocząć prawie. Ale zobaczcie też tutaj. Jeśli widziałeś szare wiewiórki w tej strefie, to zadzwoń lub napisz SMS-a. Powiem wam tak, w tej strefie ja tam wiewiórek nie widziałem, ale generalnie jak pracowałem 3 lata temu w Puzhitsu, tam była taka, wiewiórki po prostu skakały po drzewach.
I zauważyłem, że oni ich bardzo nie lubią. To były te szare wiewiórki. Ja się pytam, dlaczego? Ano dlatego, że te wiewiórki tak naprawdę to są amerykańskie wiewiórki, przyleciały z Ameryki, czy no, nie wiem jak to się stało, że one tu przyleciały. W każdym razie przyjechały z Ameryki, zostały ściągnięte przez kogoś tam i one zaczęły zabijać te rude. Dlatego Irlandczycy nie lubią tych szarych i tępią je po prostu, żeby te rude, bo te rude są bardziej przyjazne, podchodzą, mogą coś z ręki wziąć, tamta może dziabnąć. Toyota otwarta, ale dystans trzeba trzymać. Aha, czyli się wszystko powoli otwiera. Przyjechałem sobie do Hondy, do salonu Hondy, gdzie kupiłem sobie ten skuterek, bo chciałem kupić sobie spodnie, bo wyrosłem z poprzednich, no ale widzę, że sales strictly by appointment only, czyli musisz zabukować sobie i umówić się. Niesamowite. Dlatego, że COVID. Natomiast Toyota, salon jest otwarty. Więc pytam się, dzwonię do nich, mówię, że chcę się umówić, kupić spodnie. A oni mówią, że nie, bo COVID. <laughs> Także kolejny absurd. Ale chłopaki, co sprzedają meble na wymiar, już mogą sprzedawać. Tylko trzeba dystans trzymać, 2 metry. <laughs> A ta pani siedzi, gra w telefonie, stoi sobie na podwójnej ciągłej i ona jest niewidoczna. <laughs> Bo włączyła awaryjne. <laughs> Ona jest niewidoczna, bo włączyła awaryjne. To jest po prostu niesamowite. I tak jest właśnie tutaj. Chociaż pełno miejsc awaryjnych tych parkingowych jest na parkingu, bo to jest szpital. Jest mnóstwo, no ale nie. Ona włączyła i jest niewidoczna. I takich niewidocznych właśnie jest tutaj sporo.
Także serdecznie Was pozdrawiam wszystkich mnie subskrybujących, oglądających. Pozdrawiam i do zobaczenia na planie. Cześć!